Pochodzi z Jędrzejowa, ale teraz mieszka w Warszawie. Lubi malować, mimo że na co dzień pisze teksty i komponuje piosenki. Obrazy są bardzo kolorowe, takie jak ona sama. Znamy ją między innymi z udziału w programie Szansa na sukces, który wygrała, śpiewając brawurowo przebój zespołu Bajm Ta sama chwila. Anna Hamela lubi też sport, który kiedyś z zapałem uprawiała.
Otóż uwielbiałam pchnięcie kulą, skok w dal. Uwielbiałam grać w tenisa stołowego z chłopakami. Biegałam na setkę, na osiemset metrów, na pięć kilometrów. Rower, pływanie, rolki, jedna lekcja boksu. Poważnie, naprawdę, nikt tego prawie nie wie. Grałam również piłkę nożną i miałam zawodowe korki takie wkręcane. Uwielbiałam grać w ataku, najbardziej w ataku i trochę na obronie.
Czyli jak nie wyszedł atak, to powrót do obrony. Udała się obrona, można zaatakować. Strach było się bać.
Do dzisiaj moim konikiem jest tenis stołowy. Natomiast od osiemnastu lat praktykuję rytuały tybetańskie. Te ćwiczenia wzmacniają kondycję psychofizyczną, bardzo poprawiają witalność, przemianę materii, działają antydepresyjnie, wzmagają w nas to, co jest najwspanialsze i powodują to, że ta nasza energia jeszcze bardziej wzrasta. Można to zaobserwować u dzieci, że one są wiecznie takie ruchliwe i mają taką ogromną witalność. W momencie, kiedy byliśmy pozamykani w domach, nie można było chodzić na siłownię. Rewelacyjnym wyjściem są właśnie te ćwiczenia tybetańskie, na które serdecznie Was zapraszam. A jak wiemy, kondycja psychofizyczna, jeśli chodzi o koncerty i uprawianie zawodu muzyka, jest niezbędnym elementem, więc cieszę się, że ten sport jest ze mną cały czas.
Ania ma na swoim koncie pięć płyt z polskimi i francuskimi piosenkami. Utwór Les Sept Couleurs, Siedem kolorów, stał się hymnem międzynarodowej konferencji dotyczącej dzieci i młodzieży na świecie. Konferencja odbyła się we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w Madrycie. To tam, w przepięknej scenerii Casino de Madrid, Anna Hamela tłumaczyła hiszpańskim dzieciom po angielsku swój francuski tekst o miłości i pokoju na świecie. I taka jest nasza kolorowa bohaterka tych muzykalności.